W ostatnich kilku latach, na przestrzeni ostatnich 5 lat, problem z zarazą był tylko w zeszłym roku, czyli w 2020, ponieważ ilość opadów była tak duża, że w ciągu sezonu trzeba było wykonać około 12 zabiegów na samą zarazę. Do tego doszły dwa zabiegi na alternariozę, co daje łącznie około 14. Jest to bardzo duża ilość. Jednak w pozostałych latach ta presja choroby była na tyle niska, że tych zabiegów było około 6 do 8. Oczywiście wszystko to ma związek z przebiegiem pogody. Jeżeli mamy sucho, temperatura powietrza jest około 30 stopni, wówczas nie ma takiego zagrożenia tą zarazą. No a jeżeli opady występują co kilka dni, tak jak w zeszłym roku, wówczas rośliny są prawie cały czas mokre i cały czas są pod presją tej ryzyka zakażeniem tą chorobą. Zaraza jest groźna dlatego, że sposób rozprzestrzeniania się tej choroby jest bardzo szybki i wystarczy przegapić 2-3 dni i wówczas możemy już pożegnać się z jakimkolwiek dobrym wynikiem na koniec, jeżeli chodzi o plonowanie, ponieważ zainfekowana plantacja jest bardzo trudna do ochrony. Samo zaleczenie tej infekcji jest bardzo trudne, jak również doprowadzenie jej do stanu takiego sprzed zakażenia. Planując zabiegi, nie sugeruję się żadnymi systemami, które ostrzegają przed presją choroby, przed infekcją. Głównym czynnikiem jest prognoza pogody i na to patrzę oczywiście codzienna praktycznie lustracja pola, oglądanie roślin, czy coś się złego nie dzieje. W ekstremalnych przypadkach, jeżeli przegapimy 1-2 zabiegi i presja jest na tyle duża, wówczas może dojść do całkowitego porażenia roślin, no i plon wtedy będzie albo żaden, albo bardzo mały na poziomie 10 ton, 15 ton, co jest poniżej w ogóle żadnej opłacalności. Dlatego jest to bardzo, bardzo ważna choroba, najważniejsza w przypadku uprawy ziemniaka. Dobierając fungicydy, również kieruję się prognozą pogody i tym, co się aktualnie dzieje w polu, temperaturą, wilgotnością. Jeżeli jest sucho, jeżeli temperatury są wysokie, wówczas są to preparaty najczęściej powierzchniowe. Jeżeli natomiast wystąpił opad albo w prognozie zapowiadam jakiś deszcz, czy nadejście jakiegoś frontu deszczowego, wówczas staram się stosować preparaty, które działały albo systemicznie, albo wgłębnie. Stosując preparaty przeciwko zarazie ziemniaczanej, staram się mieszać te substancje aktywne, tak żeby zaraza nie żeby zaraza ziemniaczana nie uodporniła się na niektóre substancje aktywne. Od zeszłego roku zacząłem próbować, testować preparat zorvec, dlatego że w tej chwili jest to jedna z najnowszych substancji i chciałbym sprawdzić działanie w uprawie ziemniaka. Na początku sezonu wegetacyjnego staram się chronić swoje plantacje substancjami układowymi, ponieważ ziemniaki rosną, pojawiają się nowe liście, nowe łodygi i wówczas ta substancja krąży po całej roślinie i zapobiega pojawianiu się zarazy. Później, jeżeli te rośliny, ziemniaki już są praktycznie w pełni wykształcone, czyli po okresie kwitnienia, wówczas stosuję środki kontaktowe, głównie z powodu tego, że są one po prostu tańsze. Pod koniec sezonu wegetacyjnego, z racji tego, że część ziemniaków jest przeznaczona na przechowanie, stosuję środki, które zabezpieczają bulwę przed infekcją poprzez łodygi zarazy i co w konsekwencji ułatwia im przechowywanie w przechowalni. Przy zwalczaniu zarazy ziemniaczanej również pomaga mi moje nawodnienie kropelkowe, ponieważ jak już wcześniej wspomniałem, te rośliny nie są mokre. Mokra jest tylko ziemia w redlinach, a rośliny pozostają suche, dzięki czemu presja tej choroby na roślinie jest niższa. W zeszłym roku była taka sytuacja, że skończył się jeden środek, środek, który zawiera substancję aktywną, która działała układowo. Więc resztę pola opryskałem środkiem kontaktowym, bo akurat taki miałem. No i po kilku dniach przyjechałem na to pole, żeby zobaczyć efekt działania tego oprysku. Okazało się, że część pola, która była opryskana substancją układową, była jak najbardziej zdrowa, a ta część pola, i to było widać jak od odcięcia linijką, że po prostu była już pierwsze oznaki zarazy były widoczne, więc wtedy trzeba było szybko jechać, interweniować, a wiadomo, że zawsze jest lepiej zapobiegać niż leczyć, no ale na szczęście udało się doprowadzić tą plantację do w miarę dobrego stanu. No, czasem się też zdarza, że jest tak mokro, a to już w zeszłym roku też były takie sytuacje, że już czasem lepiej zapiąć dwa traktory do tego opryskiwacza i na siłę przejechać przez to pole, zniszczyć te dwa rzędy z tymi ze ścieżkami przejazdowymi, ale opryskać, bo jeżeli tego nie zrobimy, naprawdę za 2 dni możemy przyjechać na pole i nie poznać własnego pola, no bo porażenie będzie tak duże, więc czasem lepiej poświęcić, ale opryskać, niż zostawić to i liczyć, że może się uda, no bo się nie uda. W zeszłym roku było tak, że jak ja sadziłem na tym polu, to jak jest jęczmień, sadziłem ziemniaki, zresztą to gdzieś tam nawet nagrywałem, sadziłem ziemniaki, było tak sucho, koniec kwietnia było tak sucho, że Ziemia się osypywała się z tego. Jeszcze myślałem sobie, po co ja to sadzę? Przecież tego nic nie będzie. Przyszedł maj, pierwszy deszcz, drugi, trzeci, czerwiec, lipiec, sierpień troszkę bardziej suchy, wrzesień. I gdybyśmy tu przyjechali jesienią, to tu był, no po prostu warunki były, nie było dnia z dobrym kopaniem, bo cały czas tak mokro. Zeszły rok był naprawdę mokry, spadło w granicach bodajże 900 litrów na metr kwadratowy, co jest 1/3 więcej niż średnia wieloletnia w naszym rejonie, bo tu średnia około 600, a spadło prawie 900 litrów na metr kwadratowy. W uprawie ziemniaka ilość wody jest bardzo ważna, ale jeszcze ważniejsza jest regularność tej wody. Ziemniak nie potrzebuje 40 litrów na miesiąc, tylko potrzebuje 20 w ciągu tygodnia. Jeżeli spadnie nam 60 litrów, część tej wody nie zostanie w ogóle wykorzystana, przesiąknie przez profil glebowy i ziemniak pobierze tyle, ile potrzebuje. Dlatego regularność tych opadów no, jest bardzo ważna. No niestety no, coraz częściej mamy do czynienia z takim zjawiskiem, że mamy deszcze nawalne. Nie są to fronty deszczowe, które trwają kilka dni, tylko deszcz nawalny, jest opad 50-60 litrów, woda płynie między rzędami, no i robią się tylko zastoiska wody gdzieś na dołku czy gdzieś. I to są potem ogniska zarazy, ogniska wszelkich chorób, zarówno na polu, jak również w przechowalni. Dlatego rozkład tych opadów jest bardzo ważny. A jak mamy nawadnianie kropelkowe, więc rozkład mamy idealny. Kiedy chcemy, wtedy włączamy. Bo czasem zdarza się tak, jak w zeszłym roku, że nie nawadniałem kropelkowo, nie nawadniałem chyba przez tydzień tylko nawadniałem, bo to było chyba w sierpniu, że był taki tydzień, że było bardzo gorąco. Ale miałem taki komfort, że jeżeli mam to rozłożone, to mogę to włączyć albo wyłączyć. W zeszłym roku nie włączałem, bo nie było potrzeby. Ale w tym roku już od tygodnia nawadniam, więc no, mając coś takiego do dyspozycji, trzeba z tego korzystać.